Mądrość wiedzie żyjącego sensownie. Jest tajemniczą umiejętnością i znawstwem spraw Bożych. Kto ma w niej udział, ten nie błądzi. Mądrość człowieka obwaruje, osłoni, zorientuje, poprowadzi. W mądrości człowiek będzie jak drzewo, które bardzo zaowocowało. Dlatego mądrość, dar Boga, trzeba by był oczekiwany. O mądrość trzeba się modlić i w mądrości trzeba się ćwiczyć. Słuszna, nieomylna, jeśli to jest możliwe, sprawność w relacjach z ludźmi, czyli mądra sprawność, będzie się brała ze źródła, którym jest bojaźń Boża. Będąc w bojaźni Bożej, z tej postawy zaczerpniesz mądrości. Bojaźń Boża to tajemnicza i prosta postawa odniesienia do Boga ze czcią, wdzięcznością, z adoracją, z taką postawą, w której już nic w Twoim życiu nie przewyższa Pana Boga. I gdy rozkochasz się w Bogu, oddasz się Jemu, wtedy będziesz w bojaźni Bożej, a przez to i w mądrości. Trochę to jest podobne do stanu, jaki przeżywa się po niespodziewanej śmierci osoby bliskiej. Wczoraj był, dziś już go tu nie ma. Zwłaszcza gdy dotyczy to osoby ukochanej, na przykład młodej. To jest to taka przemiana sytuacji, która na powrót modeluje świadomość. Następuje jakieś przewartościowanie. Żałoba czy ból dostarczają nowych wniosków, dotychczas niezauważonej prawdy.
I wtedy widać, czasami w jakimś czasie widać, jak zmarły dobrze chciał, jak należało przyznać mu rację, jak się nie mylił, jak był darem niezauważonym, jak był niezrozumiany. Otóż ten stan po śmierci osoby ukochanej, stan czy żałoby, bólu, tęsknoty, jest podobny do stanu nabytej mądrości w źródle bojaźni Bożej. Bo czyż śmierć jako wydarzenie bez precedensu nie dostarcza nowego widzenia starych spraw? Czy nie koryguje aktualności? Dlatego śmierć, która zabiera bliskich, zabiera również iluzję, fałszywe zaangażowania i zabiera wiele niepotrzebności, bo cóż człowiekowi po czymkolwiek, jeśli u kresu zostanie Bóg, oby nie utracony. A owoc bojaźni Bożej, mądrość, jest jakiegoś rodzaju nasyceniem. Niesie miłość zwycięską, mądrość mężną, piękną, która prowadzi człowieka do ocalenia i daje sens. Bo jeśli z twojej wiary nie wynikają konieczne, a konkretne wnioski zastosowane, to wiara twoja jest pozorem, jest czymś na niby. Daje ci może uspokojenie, ale nie daje ci owocu miłości czynnej, twórczej, ożywiającej, ofiarnej, a nawet męczeńskiej. Stąd módl się, aby twoje bycie u Boga wypełniło cię bojaźnią Bożą. Wraz z tym dana ci będzie mądrość, a wraz z mądrością wszystko inne, co ciebie odbuduje, ocali i uczyni człowiekiem według Bożego serca.
Wtedy, gdy osiądziesz na mądrości jak na skale, wtedy będzie Ci dany udział w chwale Boga. Wtedy, gdy Bóg przez mądrość, z którą idzie poznanie spraw życia, wtedy Pan Bóg będzie chciał Cię oczyścić, odrestaurować i doprowadzić do stanu zamierzonego przez Pana Boga od założenia świata. I wtedy przez udział w mądrości dobrze użyjesz wolnej woli i wtedy ocalejesz. Proś Pana Boga o Jego konieczne przywództwo i nadrzędność w życiu Twoim, byś się nauczył Bożego myślenia. To wtedy Bóg poprzez Ciebie będzie dla Ciebie ocaleniem, a Ty dla innych będziesz dobrym darem. Bo przecież stan Twój dnia dzisiejszego jest nie do obrony. Stan Twój dnia dzisiejszego jest do skruchy nadający się, która otwiera na łaskę. A skoro stan Twój nie jest szczytowy, jest do korekty, to tym bardziej przez mądrość i bojaźń Bożą. Przez mądrość i mądrość będziesz mógł wejść na drogę prawdy i łaski i wtedy ocalejesz.